Dziś przypada Dzień Ojca, centralne uroczystości odbędą się w Ojcowie. No, nie jest to bardzo popularny dzień, dlatego warto przybliżyć nieco ojca jako takiego poprzez rzucenie garści teorii na jego temat. Tematu nie wyczerpiemy, co najwyżej temat może nas wyczerpać. Zatem zajmę się tylko pobieżnie przedstawieniem co ciekawszych rodzajów ojców. Może na początek ojciec założyciel. Ojciec założyciel, bo zakłada, że tam no, <laughs> nawet jak nie założy zabezpieczenia podczas ramda, to nie będzie dziecka, a później okazuje się, że jest. Ojciec Prać, czyli ojciec Stanisław Prać, dominikanin, jest to przykład nieznanego ojca, bo nikt o nim nie słyszał, w przeciwieństwie, tutaj dygresja w bok, w przeciwieństwie do nieznanego żołnierza, o którym każdy słyszał. Ojciec duchowy to taki ojciec, który znika jak duch, gdy tylko pojawi się dziecko. Jest także ojciec przełożony, przełożony na później, kiedy kobieta nie chce mieć na razie dziecka. No i ojciec Pio. Ojciec Pio, no Pio, Pio, ale tylko w weekendy Pio. No, zobaczcie, nawet tak pobieżny zestaw rodzajów ojców wskazuje, że ojciec jako taki, nawet jak jest jaki taki, jest obecny w naszym życiu. I składamy wszystkim tatom życzenia, by byli ojcami sukcesów, bo ojciec sukcesu jest tym samym ojcem dziecka szczęścia.